Kurwa, nie uwierzycie, jak bardzo USA jest zacofane w temacie picia w miejscach publicznych. W moim kraju picie alkoholu w miejscach publicznych jest całkowicie normalne. Można spacerować z piwem w ręku, usiąść w parku z butelką wina, czy nawet urządzić piknik z kilkoma drinkami i nikt na to nie zwróci uwagi. To nie tylko dozwolone, ale część naszej kultury. Organizujemy festiwale i wydarzenia, podczas których ludzie w każdym wieku spotykają się, by cieszyć się muzyką, jedzeniem i napojami w przestrzeni publicznej. To sposób na relaks i integrację z innymi, coś, co traktujemy jako oczywistość. Jednak kiedy podróżowałem do Stanów Zjednoczonych, byłem w szoku, dowiadując się, że picie w miejscach publicznych jest tam nielegalne w większości miejsc. Pamiętam, jak byłem na imprezie na plaży i widziałem ludzi chowających napoje do kubków czy puszek, żeby uniknąć problemów z policją. To wydawało mi się takie dziwne i uświadomiło mi, jak bardzo różnią się nasze kultury, jeśli chodzi o alkohol. W moim kraju ufamy, że ludzie potrafią pić odpowiedzialnie i nie jest to wielka sprawa, ale w USA są surowe prawo i kary za picie w miejscach publicznych, a nawet można zostać aresztowanym. Doceniłem wtedy wolność, jaką mamy w moim kraju, i zdałem sobie sprawę, jak różne mogą być przepisy na świecie.